Cześć, mam na imię Karolina, jestem uczennicą Gimnazjum numer trzy. Nasza szkoła pozwala rozwijać się uczniom w wielu różnych kierunkach. Przede wszystkim jako uczennica klasy dwujęzycznej jestem laureatką konkursu przedmiotowego, który zwalnia mnie z obowiązku pisania egzaminu z języka oraz brałam udział w międzynarodowym konkursie literackim We Are, We Are Writers in English i moje opowiadanie zostało e, opublikowane. Dodatkowo nasza szkoła pozwala rozwijać się, rozwijać różne nasze pasje, między innymi e, rysunek. Dzięki moim nauczycielkom byłam w stanie zorganizować wystawę w Miejskim Ośrodku Kultury.